Jak wjedziemy na jedną górkę, to już się liczy jako jedną, tak? Mhm.
Robimy niecałe kółko się chodzi na górce.
Później 4 razy, a piąty raz się liczy jeszcze.
Piąte na górce się chodzi. To co, możemy startować?
Moment, odliczaj to, nie? Odliczaj od 10. Od 5.
Od 5, bo od 10 mogę się pomylić.
Takie mam wymagania.
5, 6, aha nie.
Niepełne.
5, 4, 3, 2, 1, start! Ho, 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 ho!
No ale...
Grzesiu, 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 Grzesiu! Marcin, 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 Marcin!
Grzegorz. Marcin drugi.
Wołek, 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 Wołek!
Wołek trzeci.
Mariusz, wyczyn to tempo.
Mazur czwarty.
Wołek na aluminiowym rumaku!
Piąty Adam. Tu ale oni idą, ja pierdolę.
Maciej, Maciej, Maciej!
Czarek, dawaj, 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 dawaj.
Nie daj się, kurwa, Maciej!
I na końcu jest Adam i Darek.
Oj, oj, ten pinek tu jest wredny.
Uwaga, ten pinek tam.
Ten pinek jest wredny, nie?
Najlepsi już pojechali, baterie wyczerpane, musiałem wymienić. Jedzie teraz Adam, bodajże piąty.
Go, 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 Maciej!
Owczarek idzie, Słowik. Stawkę zamyka Adam Urban.
Adam!
Go, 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 Adam!
Butelka szampana!
A ten Mazur dojechał?
No Mazur jest z przodu. Cały czas Grześ prowadzi. Wołowa dupa za nim i Marcin trzeci. I długa, długa przerwa. No, idziesz, idziesz!
Jest. Maciej, jesteś czwarty.
Aha, bo Adama wziął. Idziesz, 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 idziesz.
Kosmos, kurwa, wszedł.
Mazur i Darek Słowik. Adam po dobrym początku osłabł. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, że tu w tym aparacie nie mam pulsometra, który łapie puls zawodników, bo by był... Aparat by wybuchł. I na samym końcu stawki, a tam już śmigają pierwsza trójka. Adaś, Adaś, dawaj, dawaj, dawaj.
To jest trzecie kółko, nie?
Trzecie kółko, Adam, to jest trzecie.
Słuchajcie, a jak tego to powiem, że jest nieklasyfikowany, bo nie jest w Interkolu.
Żyjesz, żyjesz. Dawaj, dawaj, dawaj!
Hop, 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 brawo!
Się nie liczysz.
Cicho, cicho.
Koniec jeszcze.
Jedziesz, Marcin wygrał.
Drugi. Brawo!
Grzegorz drugi.
Zielony od drzewa jestem teraz.
Ale jeszcze komisja dyscyplinarna musi się zebrać i musimy te wszystkie zajazdy, podjazdy. Wołek trzeci.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Brawo. I teraz będzie, proszę Państwa, długo, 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 długo nic. Dawaj Maciej, dawaj! Go, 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 go! Dawaj, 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 dawaj! Czwarty, Darek piąty! Brawo! Adam szósty! Mazurek siódmy!
No uciekł. <laughs> Szybko przyjechali. Ty ino ukryć teraz tego.
Zryte papy zawodników.
Zajebiście było, nie? Nie myślałem, tak będzie.
Ten wypoczęty, bo ten nie startował. Marcin jakby trochę był zmęczony, nieznacznie. Owczarek, puls 205. Grzegorz Uśmiech, drugi na mecie. Wołowina, trzeci.
Podjazd tam końcówkę to 26 minut, tak?
Jeszcze Słek, Adam szósty. Ja mam. Jeszcze panowie, komisja dyscyplinarna się zbierze, tutaj chodzi o te zajazdy, podjazdy.
No, tak, zajeżdżanie.
I ostatni zawodnik dzisiejszych zawodów, Adam Urban. Dawaj, go, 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 go!
Szkoda, że nie przyjechałem, bo byście jeszcze chwilę poczekali i był
No ale... Brawo, Adaś!
A widzisz, jak leżałem?